No i co? Piękne miejsce. Rozkładamy sprzęt i do boju. Masz tę moc? Masz tę moc.
Pompka dla Romka.
Zobacz.
Z, jeszcze sprawdzimy potem. Pompuj, pompuj, po to cię wziąłem.
Romek, gdzie jesteś?
<laughs> Pompuj, nie uciekaj. Przyjechałeś na motyle czy na szczupaki?
No temu, no.
No tak, to, tośmy połowili.
Podbierak też tak.
Tośmy połowili. Dobra, teraz ważna uroczystość. Prowadzić bardzo ważną czynność, bez której nie wypłyniemy, bo zatoniemy. Będzie chrzest tymczasowy. Chwilunia. Chrzczę cię pontonem. Jesteś teraz pontonem, a nazwę to wy mi wymyślicie w komentarzach. To co? Wysokie napięcie jest. Ponton jest. Powietrze w pontonie jest. O kurde! O, ciepła woda! Nie ma. O, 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 o kurde! Czekaj, muszę na chwilę wyjść, bo chyba mi kości bolą. <laughs> O, krucyfiks! Czuję się jak nad Bałtykiem. W lipcu. No mniej więcej taka jest temperatura wody jak w lipcu, albo przełom lipca i sierpnia nad Bałtykiem. No to co? Ahoj, przygodo. Pontonie nie zatoń. Tu jest kotwica. Jeszcze nie wiem, jaka będzie nagroda, jeżeli chodzi o nazwę, ale w międzyczasie coś wymyślę. Jak mi przygrzeje słonko, to, to może wymyślę coś kreatywnego. Jest w wodzie, ciepłej wodzie. Goferku, idź do przodu.
No, no, no.
Nie bój się.
Go, go, go.
Nie bój się. Idź. Mamy trzysta metrów i będzie głębio, głębiej. O.
Dobra. No już siadaj, siadaj.
Nie. Ty, co, ty wsiadaj, ja wsiądę, ja się popch, popchnę się i ten. I, w, i wskoczę.
Kurwa, jaki to jest samozapychacz, to jest niesamowite.
Proszę cię, siadaj.
O kurde!
Jest dobrze, jest dobrze, czekaj. Tylko muszę ten.
Na burcie też mogę siedzieć, nie?
Możesz sobie siedzieć. Jakie szczęście. O, czekaj, bo mi się skończą spodnie. Znaczy, albo zaczynają. <laughs> Dobra. Jesteś starym trolem?
Świetle, nie?
Trolujesz.
No nie można trollować.
Nie, nie można?
Nie.
No to...
Wystarczą takie dwa trolle jak my.
To, to wystarczy.
I to już mi się zdaje, że jest trolling.
Albo... Albo to nie.
A jeszcze przyjedzie trzeci troll.
Musimy wrócić tu.
Troll Roman.
Trollorollo.
Trollororo. No właśnie, jak się nazywa kurwa kebab trolla?
Wszystko gra i boczy.
Trollololo.
Trollololo.
<laughs> Trollorolo.
Trollorolo. Płyniemy chyba na pływające bociany.
Zatokę.
Jak się nazywa pływający bocian?
Eee. Fly Club.
Łabędź. Niestety wracamy, nie dlatego, że nas ściga P S R ka albo inna taka. Tu nie ma P S R ki. Bo zapomnieliśmy czego? Zezwolenia. Się kończą morskie przygody. Trochę piachu. Żeśmy zaryli. Dobrze, to jest piach, nie kamień. No, idzie. Idzie pan Zapominalski. Porządek w papierach musi być.
Kurwa, nawet rachunek wziąłem.
No i bardzo dobrze.
Ale zobaczcie, tak wygląda zezwolenie na łowisko specjalne.
Nieważne, że za bułki, ale wziął.
Ponieważ tutaj ta odnoga, którą my będziemy płynęli za Hotel Moran, to jest odnoga Anastazewska. Czyli to Eldorado szczupakowe, gdzie jak odbywa się Szczupak Cup, no to zazwyczaj tam chłopaki pływają, nie?
Ty, nie włączyłem nagrywania. Żartowałem. No dobrze.
No takie się drukujemy co tydzień i zmieniamy, nie?
No to sobie <laughs> mamy taką drukarkę i kartoniki. Dobra. O, o, dawaj, tak.
Masz kluczyki od łódki.
Lejce są. Sprzęt gotowy. Dobra, to co? Panie Bosman.
Nie czuję się jak Bosman.
Nie? Panie Majtek. Oj, oj, oj. Uważaj, masz rajtki ci się zamoczą.
Tu mieli kłęcić Piłatów z Kałaibów,
Hmm.
jak doszło do negocjacji z David Jonesem.
Przygody z mielizną. <laughs>
Nie chcę słyszeć o żadnych przygodach. Nienawidzę przygód.
Ale mkniemy dalej.
Nienawidzę ryb.
O, patrzcie, gdzie jesteśmy już w ogóle, żeśmy odpłynęli. Ho, ho, ho. <laughs> Ze trzydzieści metrów.
Mm.
Albo i, albo i dalej. A to tutaj... Aha, dobra.
A jak płynęliśmy, to było tak płytko, że ohohoho.
No ale mogliśmy sobie na przykład wziąć naczynia i wypiaskować je. No, teraz żałuję, że nie wzięliśmy naczyń. Ani garków żadnych. Byliśmy tu dwa lata temu.
Jaki komentarz byliśmy.
Mhm.
Ciekawa historia związana z tym miejscem. Byliśmy tu.
Oczywiście, że tak. To był tak zwany...
Ty, syren.
Oj, pokaż! Ale żeś złapał rybę. Mm.
Kanibal chyba. Tu trzeba otworzyć kabłąk, tak? Żeby zarzucić.
Tam nie, taki przycisk jest. Czekaj, sprawdzę ten. Ja mam chyba do tego aplikację.
Tej ryby?
Może na YouTubie sprawdzimy. Czekaj. O. Jak to pracuje. O kurde. O, panie. O, ta bicka odsłonięta. Wyglądasz bardzo, jakbyś to już kiedyś robił.
Co?
Jakbyś to już kiedyś robił.
Yy, no, oglądałem się, wiesz co, Davida Hasselhoffa.
No, oglądało się te filmy, nie? Mhm. Pa Pamela tu leży pod nogami. Znaczy, kawałek Pameli.
Będziemy ją dzisiaj
Gdzie Pamela? Gdzie jest Pamela? O. Jak mi się to zepnie, to się zdenerwuję.
Zaraz będziemy się y, chwalili kolejną, y, kolejną przepiękną tą.
Mamy, mamy szczupłego.
No i proszę, takie rozpoczęcie sezonu, Kumanku, to ja ci gratuluję. Bardzo cię proszę. O, i w tym momencie z unboxing, a był unboxing nowego podbieraka.
Unboxing. Młody, uspokój się. Jest. Ha! No nie wiem, czy czterdziestka.
No. Buzi z języczkiem? <laughs>
Ziembolki. Do wody.
A to jest
Wróć. Wróć.
elegancja, elegancja. Ty.
Ślizgata, ślizgata. Teraz sobie maseczkę można zrobić.
<laughs>
O, o, o. Na słupki. Kurde. Jestem szczęśliwy! Jestem szczęśliwy! Widać to szczęście? Nie widać.
Co, są szczupaki? Coś tam zostało.
Ta rybcia poległa. Może się ją jeszcze naprawi. Teraz zastępuje ją koleżanka taka.
No?
Ale prawie to samo miejsce. Prawie to samo miejsce. Rozmiar. Rozmiar taki. Ładniej. Ujujuj. Czekaj, czekaj, bo trochę poluzuję.
Ojojoj. Przepraszam, tak mi trochę wyciekło z kadru, bo się tak na niego spojrzałem, ale już to naprawiamy, słuchajcie.
Za mocno.
Oj, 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 tu będzie kolega większy,
Niewiele, ale większy.
ale wybarwiony.
Jeszcze to zepsujesz.
Idziemy mieli jeszcze dzisiaj sztukę podbierania. Jest. A więc słuchajcie, Qman dwa, Gofer zero. I ja się tak nie bawię i trzymajcie się.
Dzień się dopiero zaczyna. Do, go, dopiero go, go, godzina po wypłynięciu.
No i to jest ostatnie nagranie z dzisiejszej wyprawy. <laughs> Dry numer trzy.
Numer trzy. Ale pistolety.
Normalnie dzisiaj Qman taka wędkarska kumanotywa, yy, lokomotywa.
Ale gdzie mamusia?
Pięknie.
Gdzie ciocia? Gdzie wujek? To takie maluchy.
Na targu.
Ale... To jest data produkcji tego silniczka. I na dzisiaj tyle. Patrzcie, szybciutko. Co mówię? Ja z tobą nie rozmawiam. <laughs> Ty nie umiesz łowić. <clears throat> No dobra, nie będę cię dołował.
Na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Problemy twoje, boje, nasze boje Polityka. A przecież każdy włos jak nasze lata policzony. Kto jest bez winy, niechaj pierwszy rzuci kamień. Niech rzuci. Daleko raj, gdy na człowieka się zamykał. Na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
A, przyjechał na swoją miejscówkę.
Moja wczorajsza miejscóweczka.
Czekaj, czekaj, bo ja tu chyba zrobiłem
Ha. Ha, ha.
zbliżenie, dotknąłem palcem na zbliżenie.
I miejscóweczka wczorajsza.
No.
Dobra, maluchu, już cię wypuszczam. Mamuśka metrowa to nie jest, ale już go wyhaczamy. Kurczę, ten, możesz...
Co chciałeś? Wyhaczać?
Czekaj, a jest, dobra, bo się... Cześć. Mamy go.
Farciarz.
Wysyłamy gofrowi jeszcze zdjęcie.
Tak, na Facebook. Czekaj, właśnie zrobię.
I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Dzień dobry, witamy serdecznie w Agrobali po długiej, prawie rocznej przerwie.